I witajcie, moja droga elitarna grupa widzów. Muszę nagrać do Was ten film od nowa, ponieważ nie dość, że był odczyt inflacji, to nagrałem w takiej jakości, że ważył film 10 GB i musiałem troszeczkę to zmniejszyć, bo by się wyrzucał do wieczora i by był nieaktualny. Więc zaczynamy. Witam Was wszystkich w szybkich wiadomości ze świata kryptowalut i analizie rynku. Mamy dzisiaj 10 sierpnia 2022 roku, środa i jesteśmy akurat świeżo po odczycie inflacji. Bitcoin wystartował nam chwilę przed tym, wahał się w okolicach 23 tysięcy po informacji, że inflacja nam zwalnia. Prognoza była 8,7%, w tamtym miesiącu było 9,1% i mamy teraz odczyt 8,5%. Wiadomo, pamiętajmy, że to odczyty są też manipulowane, wyrzucane są w koszyka różne inne rzeczy, ale to jest pozytywna informacja dla całych rynków, wszystkich, że najprawdopodobniej Fed może przestać podnosić stopy procentowe, jeżeli jest taki efekt i to będzie powodowało wzrosty. Przynajmniej to jest moje prywatne zdanie i pamiętajcie, w ogóle wszystko, co słyszycie we wszystkich w ogóle materiałach, to nie są porady inwestycyjne, to są moje prywatne zdania i po doradztwo zgłoście się do specjalnych osób, które muszą doradzać na etacie, bo tak dobrze doradzają, że no dobra, nieważne. W każdym razie oni podobno się na tym znają, tak mówi nam system. A teraz lecimy z analizą. I teraz tak, Bitcoin 23 738, w 24 godziny zrobił nam 2,5%, a tak naprawdę zrobił to nam w pół godziny ostatnie. Ethereum 1786 dolarów, 4,8% i to także większość tego zysku jest w ostatnie pół godziny. Cały rynek urósł nam 0,8% do 1 biliona 171 miliardów, wolumen wzrasta nam do 81 miliardów. I tutaj GUI podskoczyły nam transakcje, bo oczywiście wszyscy teraz się zaczynają ładować w rynek. I przechodzimy sobie płynnie do analizy. Analizę standardowo zaczynamy od mempoola. I tak, nam się rozładowała troszeczkę sieć, wczoraj było bardzo dużo, jeszcze pół godziny temu też widziałem 4 bloki, teraz się troszeczkę to rozładowało, dużo bloków poleciało pod rząd, więc tutaj nawet były niezapełnione. 18 satoshi za byte, jeżeli chcecie być w pierwszym. Tutaj to jest wszystko dobra informacja, jeżeli na rynku, na sieci Bitcoina coś się dzieje, to znaczy, że sieć jest wykorzystywana, jak jest wykorzystywana, to jest użyteczna i to może powodować w przyszłości większe zainteresowanie nowych użytkowników, a to wszystko się przełoży na nasze zyski. Ethereum 46, odświeżmy sobie, 40, czyli $1,50 za przelanie. Trudność nam się zbliża do 12, 908 tysięcy gigahaszy, hash rate mógłby jeszcze trochę spaść, ale nic na to nie napowiada. Przejdźmy sobie od razu do przepływów w ostatnich 24 godzinach i jeszcze sobie odświeżymy.
W ostatnich 24 godzinach 2922 bitcoiny wpłynęły na rynek, 22 070 Ethereum zostało wpłaconych na rynek, przepraszam, wpłaconych na rynek, czyli wszystko to jest bilans na giełdach i 901 BNB zostało wypłaconych, czyli tylko BNB tutaj pozytywnie. <clears throat> 89 milionów zostało, prawie 90 milionów zostało wypłaconych i tutaj widzimy, ja przed chwilą sprawdzałem, było 110, więc w ostatniej godzinie zaczynają już tam wpływać. Sprawdźmy, czy nam to pokaże. Tak, widzimy tu, wpływa. W ostatniej godzinie 20 milionów aż wpłynęło. Jeszcze sobie sprawdźmy 4 godziny. Tak, hajs nam płynie, więc najprawdopodobniej będziemy mieli jakieś tutaj odbicie. Już to widzimy pod tą informację od odczycie CPI. Lecimy dalej. Zobaczmy sobie, jak to wygląda na wykresie. Na wykresie po tym dużym wzroście praktycznie idziemy płasko. 2 miliony 150 tysięcy bitcoinów na giełdach. Long short. Mamy tutaj wykasowane 68,5 miliona longów, 68,5 miliona shortów. Teraz shorty zaczynają się kasować. Jeszcze pół godziny temu było bardzo mało shortów wykasowanych. Cały rynek <clears throat> jest przelewarowany w stosunku 50,5% na shorty i 49,42% na longi i najprawdopodobniej to się za chwileczkę będzie zmienić. Już widzimy na interwale jednogodzinowym, że ludzie zaczynają ustawiać longi. Wolumen na futuresach na razie spokojnie, ale tak jak myślimy po tej informacji, myślę, to będzie tutaj większe lewarowanie rynku. Wolumen na PayPalu także spokojnie. Tutaj tylko dla tak naprawdę ciekawostka, co się dzieje na PayPalu. I tutaj tak, hash rate nam troszeczkę zaczyna odwracać się. Ciekawe, czy to przemieni się w kolejny trend wzrostowy, czy to jest tylko korekta po spadkach. Google Trends jeszcze tutaj, cisza. Pieniądze lubią ciszę, więc jeżeli jest cicho, to znaczy, że jest dobry okres do kupowania. To jest oczywiście nie porada. Jak wszyscy gadają o danym aktywie, to jest najlepszy czas do sprzedawania. Tak samo jak było o nieruchomościach, jak wujek, ciotka mówi, że trzeba kupować nieruchomości, no to wiadomo, że już jest mało kto może dojść do tego rynku. Jak mało kto może dojść do tego rynku, to mało kto kupi to. Jeżeli nie ma osób, które będą dochodzić z nowym kapitałem, no to wiadomo, wzrosty się zatrzymują. A jak wszyscy krzyczą sprzedawać, to upada i tak dalej, to znaczy, że sprzedali, najprawdopodobniej jest dużo osób, które może dołączyć do tego rynku i wystarczy, że się sentyment odwróci i jest napływ wartości na dane rynki. Na Twitterze tak jest opadek, spadamy z ilością tweetów, ale jak spojrzymy sobie tak do poprzednich okresów, to jesteśmy bardzo wysoko, ludzie gadają na temat Bitcoina i to jest bardzo pozytywne. Zobaczmy sobie profit, zielona kreska to pokazuje nam, że ci, co są zakupili w danym okresie, to są na plusie, czerwona to pokazuje nam, że są na minusie i tak jak widzimy, nie ma okresu, gdzie 4 lata byś przytrzymał Bitcoina i byś był na minusie. 200-tygodniowa średnia krocząca, cały czas supportem, na chwilę obecną wynosi to 22 910 dolarów, a my jesteśmy na ponad 23 tysiące. Zaraz sobie odświeżymy, jak tu to pompa idzie. Ło, co tu się stało?
Dobra, to za chwileczkę do tego wrócimy. Tutaj jest dwuletnia średnia i jej pięciokrotny mnożnik. Zazwyczaj jak byliśmy pod spodem, to jest analiza techniczna, więc wiadomo, kto wierzy, ten wierzy. Fakt jest taki, że jak byliśmy tu pod tą linią, to zazwyczaj było historycznie dobre momenty do zakupu. To czerwone, jak się zbliżyliśmy, to były dobre momenty do sprzedaży. Oczywiście każdy wyciąga swoje wnioski. Strach i chciwość. Tutaj był spadek, ale po tej informacji jutro najprawdopodobniej będzie wzrost. Spadliśmy z 42 na 31. Im bliżej zera, tym większy strach. Skala jest do setki. Jutro najprawdopodobniej, jak utrzymamy te wzrosty, będzie większa chciwość. Ordery, CBB Index, a nie, przepraszam, tu jest tylko NUP pewnie włączony. Tak. CBB Index sobie zaznaczmy wszystko, wynosi 12. I odbijamy się od tego dołka. Na razie wszystko wskazuje, że dołek został wyklepany i nie mamy po co tam wracać, ale wiadomo, na jesień może się troszeczkę rzeczy popsuć. NUP wygląda w taki sposób, wychodzimy, jest na 36. Dobra, zobaczmy sobie jeszcze, jak wyglądają nasze ordery sumowane. Tak wyglądają bitcoiny przy 25 tysiącach już jest 3,5 tysiąca na sprzedaż. Tutaj zostały wyciągnięte przez te wzrosty. Jak sobie zobaczymy futuresy z bitcoinami sumowane, no to widać jest ogromny wzrost. Ogromny. O, CoinGecko się sypie. To tak dużo ludzi zaczęło wchodzić. 24 tysiące mamy już na Bitcoinie. I tutaj zobaczymy, jak daleko wyrwiemy. No i przechodzimy sobie płynnie do wiadomości. A wiadomości warto zacząć od Curve Protocol i tutaj został zhakowany na 570 tysięcy. Warto, mam nadzieję, że żaden z widzów jeszcze nie trzyma na żadnych protokołach swoich kasy. Mam nadzieję, że Luna była wystarczającym tutaj nauczką dla wszystkich. Ja osobiście nie popieram, w szczególności w Bessie, to prawdopodobieństwo na haki, na upadki rośnie, w hossie także jest mniejsze, ale dla mnie i w hossie, i w Bessie jest wysokie. Osobiście nie trzymam i nie widzę w tym w ogóle sensu, dlaczego oddawać za jakieś marne procenty swoje ciężko zarobione kryptowaluty. Tak samo stabilne monety dla mnie są potrzebne krótkoterminowo, 2-3 miesiące, tak? Wychodzenie z Bitcoina do stabilnych monet to dla mnie jest wychodzenie z krypto do krypto, czyli nie wychodzimy z krypto. Lepiej wyjść sobie do złota, a nawet fiatów. Ja osobiście nie potrafię jeszcze dobrze trzymać gotówki, parzy mnie ta gotówka i cały czas próbuję ją w coś wrzucać, a to też nie jest dobre, bo warto zauważyć, że jak jest większa panika, to wszystko spada nam i potem wszystko nam odbija, tak? I warto przechodzić przez to. Tu jest u mnie pole do poprawy, a wy jak sobie z tym radzicie?
A i warto jeszcze wspomnieć, że ten protokół został zhakowany i podmienione zostały DNS-y, więc to jest DNS-y to jest protokół odpowiadający za połączenie nazw domen z IP serwerem, więc i możecie się połączyć z innym serwerem, więc mogą was okraść, jeżeli sobie podepniecie tam swój portfel. Radzę ogólnie, każdy robi co chce, wiadomo, ale radzę po hakach w ogóle nie używać danych protokołów przez jakiś dłuższy okres, albo jakimś, wiadomo, portfelem, który jest kukiełką waszą, podepniecie się, sprawdzicie, co tam się dzieje, ale no, ja nie widzę sensu w ogóle. Dobra. Wiadomo, jakieś mosty, jak sobie musimy przejść z sieci na sieci, żeby jakieś airdropy złapać i tak dalej, no to wiadomo, no to musimy, tak? Ale żeby trzymać na dłuższy okres, to radzę uważać. Dobra, następna ważna informacja, Coinbase odnotował stratę w kwartale drugim 2022 roku na okolicach 1,1 miliarda dolarów. No, Coinbase został tutaj to oficjalnie, bo ja uważam, że Coinbase ogólnie współpracę z Wall Street i tymi BlackRockami to mi się od początku kojarzył, jak tylko istniał, tak, że oni tam maczają swoje palce, ale teraz oficjalnie jest powiedziane, więc zobaczymy, jak daleko to pociągnie nam rynek po tej stracie i po informacji o współpracy z BlackRockiem oficjalnej Coinbase urósł już 20 praktycznie procent w jeden dzień. O, i tutaj ważna informacja, Pamela Anderson i Paris Hilton zrobili film, za który można obejrzeć za pomocą NFT. Bardzo ciekawa użyteczność, widać, że Paris Hilton tutaj wyciąga, bo następny news też jej dotyczy. Buduje wirtualnej rzeczywistości, czyli w sandboxie swoją tutaj Malibu Mansion się nazywa to i to będzie jej projekt. Tutaj widzimy po wszystkich większych firmach, które inwestują, że Sandbox na razie nam się tutaj wyłania na przewodniczącego tych metaversów, więc warto na niego zwracać uwagę. Ale myślę, że to nie będzie jeszcze ten metavers, gdzie wszyscy będziemy za 20 lat żyć. Oby tylko to nie był metavers jakiś Mety albo czyli Facebooka, albo innej jakiejś wielkiej korporacji, bo w ogóle będziemy tutaj... No i tak będziemy w sumie, bo nieważne jaki będzie to wielkie korpo, będą wykopywać te metaversy. Dobra, zobaczymy, co to będzie. Świat metaversów, bardzo ciekawe. Czasy nastają to, co za dzieciaka się myślało, że to tylko jest zabawa i ty masz w głowie i to jest science fiction, to teraz wychodzi na jaw. To jest niesamowite, niesamowite. Właściciele białoruskiej giełdy, poszukiwany międzynarodowym listem gończym bitok.me i Komitet Śledczy Republiki Białorusi umieścił na liście poszukiwanych Władysława Kuchińskiego, właściciela giełdy kryptowaluty tej wspomnianej już. Jest on oskarżony o uchylanie się od płacenia podatku w wysokości 9 milionów białoruskich rubli. Jak macie, to wiadomo, wypad z giełdy tej, bo zaraz może wam się coś stać. Oczywiście to jest wasza kasa, wy z nią robicie, ale przechowywanie na giełdach gotówki W ogóle w bessie przechowywanie gdziekolwiek nie u siebie to jest, myślę, że kłóci się w ogóle z zasadą krypto, tak? Krypto macie po to, żebyście nie mieli pośredników pomiędzy. Jeżeli jesteście tylko dla hajsu, no to wiadomo, możecie tego nie rozumieć, ale jeżeli was ta technologia jakoś zauroczyła i pokazała jakieś możliwości, no to warto właśnie nie uczestniczyć z tych pośredników pomiędzy. Samemu trzymać i samemu być odpowiedzialny za swoje środki. Ja tak wyznaję przynajmniej. Cardano nie spełnia oczekiwań. Tutaj Mark Cuban mówi, że Cardano nie spełnia oczekiwań. Mimo tego Cardano ma bardzo duży hype i jak na chwilę obecną te smart kontrakty, wszystko i tak dalej, to tam słabo działa. Zobaczymy po nowych forkach, jak to będzie wyglądało. Ale mimo tego ma bardzo dużą społeczność i dużo w nich wierzy i to było widać przy spadkach i wzrostach. Więc tutaj warto mieć Cardano gdzieś tam z tyłu głowy, tak? Jakiś malutki procent zawsze. Ja w zeszłym roku, <laughs> przepraszam, w zeszłym roku, w ostatniej bessie to był ostatni altcoin, jaki kupowałem i się okazało, że kupowałem go za jakieś 3 centy. Bardzo małym kapitałem, a przyniósł jeden z największych wzrostów, więc no, protokół nie musi dobrze działać, wystarczy, że będzie społeczność i ją <laughs> poprze, będą kupować ten krypto, to będzie rosło, tak? Więc nie zawsze to współużyteczność i działanie idzie w parze z ceną. I na koniec potężny halving Ethereum. Tutaj bomba trudności na Ethereum będzie wybuchnie nam z 12 września około 12. Ciekawe jakiego czasu, czy UTC, czy to już jest przeliczone, bo nie napisali. <clears throat> Bomba trudności jest to coś, co podnosi trudność kopania tak wysoko, że 95% zabierze nam zysków, <clears throat> więc praktycznie się już nie będzie opłacało kopać. A jak się nie będzie opłacało kopać, no to górnicy będą się odłączać i o to chodzi, żeby tam nie wymusić forku, ale i tak pewnie wymuszą górnicy fork. Zobaczymy, jak to się skończy. Bardzo ciekawe czasy. Warto wspomnieć, że tutaj spadnie tak mocno podaż Ethereum i też presja sprzedawania, na przykład górnicy musieli sprzedawać do prądu, a tutaj ci, którzy zarobią, nie będą musieli, ale warto z drugiej strony widzieć to, że tam jest też, jako się wszystko zostanie odblokowane, tam jest dużo zamrożonych Ethereum. I wiadomo, tam duże ryby długoterminowo inwestowały w to, w te staking oddawały, ale dużo osób może zobaczyć, że tam cena na przykład jak wmrozili była mniejsza i teraz są na plusie, albo będą w ogóle, bo jeszcze może urosnąć i będą chcieli się skeszować w jakiś sposób, tak? Więc warto z tyłu głowy to mieć, ale w długim terminie tam spada sporo podaży. I tak jak halvingi, może po roku zazwyczaj od takiej spadku podaży, jak się wyczerpie ta podaż, która jest na rynku, są mocne wzrosty. Tak, no wiadomo, zależy od publiki, zależy jak społeczność to będzie skupować i tak dalej, ale to jest ważna informacja. Dobra, dziękuję, że zostałeś ze mną do końca. Jeżeli Ci się podobało, zostaw łapkę, napisz komentarz, jeśli Ci się nie podobało. Jeżeli szanujesz to, co robię, podoba Ci się to, to warto zostawić subskrypcję, żebyś tutaj był na bieżąco z moimi filmami. I trzymaj się. Elo!